Witajcie kreatorki własnego życia. W czwartym dniu naszego tygodnia z Kaizen skupimy się na rozwijaniu elastyczności i zdolności do adaptacji. Te umiejętności są kluczowe w podejściu małych kroków, ponieważ pozwalają nam na skuteczne radzenie sobie z nieoczekiwanymi zmianami i wyzwaniami. Dlaczego elastyczność i adaptacja są ważne w Kaizen? Elastyczność i zdolność do adaptacji pozwalają nam na dostosowanie się do zmieniających się okoliczności, co jest niezbędne w procesie ciągłego doskonalenia. Co należy brać pod uwagę? Po pierwsze, akceptacja zmienności. Życie jest nieprzewidywalne, a zmiany są nieuniknione. Przyjęcie tego faktu jest pierwszym krokiem do rozwijania elastyczności. Po drugie, dostosowanie planów. Elastyczność oznacza umiejętność dostosowywania naszych planów i celów w odpowiedzi na nowe informacje lub zmiany w otoczeniu. Po trzecie, uczenie się z doświadczenia. Każda zmiana i każde wyzwanie to okazja do nauki. Zamiast traktować przeszkody jako porażki, postrzegaj je jako szansę na rozwój i zdobywanie nowych doświadczeń. Po czwarte, tworzenie planów alternatywnych. Zawsze warto mieć plan B, a czasami nawet plan C. Elastyczność w podejściu Kaizen oznacza przygotowanie się na różne scenariusze. Przejdźmy do zadania na dziś. Pomyśl o projekcie lub celu, nad którym obecnie pracujesz. Jakie mogą być potencjalne przeszkody lub zmiany, które mogą wystąpić? Sporządź listę możliwych adaptacji lub zmian w planie, które możesz zastosować, jeśli takie sytuacje nastąpią. Pamiętajcie, kreatorki, że elastyczność i zdolność do adaptacji to nie tylko kluczowe umiejętności w podejściu Kaizen, ale także cenne cechy, które pomagają w każdym aspekcie życia. Jutro będziemy kontynuować naszą podróż z Kaizen, skupiając się na znaczeniu ciągłej nauki i osobistego rozwoju. Do zobaczenia jutro.